Kilka lat temu postanowiliśmy, że zmienimy swoje życie, że obierzemy nową ścieżkę. I chyba nam się to udało. Życie w bezpiecznej strefie komfortu to paradoksalnie najniebezpieczniejsza rzecz, jaka może nam się przytrafić. Każdego z nas spotykają lepsze i gorsze sytuacje w życiu. Są momenty, gdy wszystko się wali. Pojawia się choroba, a nawet i śmierć.
Nie możemy patrzeć na to, że się boimy, bo nigdzie nie wyjedziemy. Taki jestem, po prostu taki mam charakter, że muszę próbować wszystkiego, co mogę, póki jestem zdrowy, póki mam siłę, bo nie wiem, ile zostało mi czasu na tym świecie. Trzeba się cieszyć każdym dniem, małą chwilą, trzeba się cieszyć z każdej sytuacji, jaka jest.
Przeżywanie chwili razem.
Emocje.
Wracamy z jednej wyprawy i planujemy kolejną. Tylko wtedy czujemy się spełnieni. Trzeba cały czas wyznaczać sobie nowe cele. Szukać, rozwijać się. Boimy się, że spadnie samolot. Boimy się, że zachorujemy. To za drogie, tam za daleko, świat taki niebezpieczny. Dość!
Liczy się tu i teraz. Ta konkretna chwila. To, jak ją przeżyjesz i to, jak ją zapamiętasz.
Nie staraj się zadowolić wszystkich. Nie bój się podejmować ryzyka. Nie trać czasu na rozczulanie się nad sobą.
Nie skupiaj się na rzeczach, których nie możesz kontrolować.
Nie osłabiaj tego, co w tobie najsilniejsze. Nie bój się zostać sam. Nie rozpamiętuj przeszłości. Popełniaj błędy. Przyznawaj się do nich. Nie powtarzaj ich. Nie zazdrość sukcesu innym. Nie oczekuj natychmiastowych rezultatów. Nie czuj, że cokolwiek ci się od życia należy. Nie poddawaj się po pierwszym niepowodzeniu.
A zatem obudź się, wyjdź z domu i zmierz się z samym sobą, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Zadaj sobie pytanie, jaka jest moja pasja?
Jaki jest mój cel? Co ja kocham?
I zacznij to w końcu robić.